Walka, która zdecydowała, że ja podjąłem decyzję tutaj, że odchodzę z tego boksu, to była walka z Demetriusem Kingiem. Kingiem, nie Don Kingiem, tylko Demetriusem Kingiem, której nie ma w internecie, ja jej też nie mam. Tam było bardzo, bardzo krwawo. Ja tą walkę wygrałem punktem, z tego co pamiętam. Bardzo krwawa walka. Jeżeli patrzymy się na boks pod kątem, że boks potrafi ująć nam część zdrowia, to na pewno to była ta walka. Nie, ale wygrałem, zdecydowałem się, że odejdę. Później te kolejne walki miały mało do czynienia z moją misją pięściarską. Ale tutaj, będąc tutaj, tu w tej chwili, tu i teraz, jestem jakoś odświeżony. Nie wiem, te lata, wiem, że mam swój wiek, 50 na karku, ale jestem odświeżony psychicznie.